Witam was serdecznie. Ze mną jest Janus i Mariusz, nowy Mariusz, nowy gość specjalny dzisiaj jest.
Witam.
Witam.
Tak, dzisiaj gramy sobie pokera discordowego, bo nic ciekawego nie mamy do roboty. <laughs> To zagramy w jakiegoś pokera.
<laughs>
Ty, czekaj, to nie działa w ogóle. Nacisnąłem start i to ma gdzieś.
No czekaj, mi pisze 99%. No.
O.
Coś gra chodzi, chodzi.
Dobra, bo mi pisze, że jestem, ale nie widzę, że mi działa ta gra.
A mi cały czas chodzi, chodzi i nie chce się włączyć, ale czekaj, coś się napis zmienił. Tak, się zmienia napis. O, jestem, no. Ja jestem. I widzę ciebie też.
No, mruga tylko Discord mój i twój. I tyle. A gra stoi sobie.
A mi chodzi normalnie, czekaj.
I dźwięku nie ma. Żadnego dźwięku nie mam, żadnej w ogóle gry. Nie słychać tu żadnego dźwięku w ogóle. To jest mega dziwne. Naciskam start gramy, a nie działa.
To ja muszę kliknąć start. O. Start. Janus, a ty będziesz mi doradzał.
To ja też mam
Ja pier...
To gramy.
O Jezu.
Postawię wszystko kładę na jedną stawkę. Kurde, ale laguje gra.
Ja nie mogę. Czekaj, jak się tu ustawia?
Ile chcesz, żebym wpłacił, Janus? Bo ty będziesz mi doradzał.
80.
No to kurde, gdzie się płaci? Ile? Kurde, nie znam się na angielskim.
Ach.
Ja też się nie znam na angielskim i nie wiem, o co w tym chodzi w ogóle.
Kurde, daję byle co.
Tak kiepsko sobie.
Tecek. No i co? Gdzie się stawia ten kasę?
Jak się to w ogóle stawia kartę? Bo ja tego też nie umiem właśnie, nie wiem jak.
No i kurde, wygrałeś!
Ktoś postawi kartę i ja...
Wygrałeś ze mną!
Co?
Wygrałeś ze mną!
No? Jakie karty postawiłem wcale?
Oszuść.
Wygrałem, straciłem kurde 100 zł przez ciebie, Janus.
You będę. <laughs>
No ja nie mogę. Ej, to jest gra na prawdziwe pieniądze? Czy
Wygrać, wygrać.
tak, czy nie?
Ja nie wiem, ale mam nadzieję, że ja nie mam żadnej kasy na koncie i ty też chyba nie, co nie?
Nie wiem, ja nie mam konta w ogóle, ja nie mam w ogóle karty ani nic.
Ja też nie mam konta w ogóle! Więc nie ma, po prostu nie ma, 0, 0.
0 zł.
A, tu jest stawkę daję.
No to nie wiem.
Wszystko daję normalnie. 100 zł, 300, 130. <laughs> No i as. Teraz ty stawiaj stawkę. A nie, nic żeś nie zrobił.
Jak się to stawia?
Daje się bez i tutaj klika się plus albo minus.
Ja nie wiem.
Ja raz kończę.
Ja znowu nic nie postawiłem.
Postawię kolejne 120. Daje się best i tam się klika, dodaje się kasę.
Stawka idzie do się podnosić.
Aha.
Dam za stawkę, podnoszę stawkę. A ty, Janusz, ty mi doradza, żebym podniósł stawkę. Oj, wygrałem!
Ojej, wygrałeś!
Piona! O kurde, walnąłem ciebie.
Żyję dwa życia jeszcze może.
Tak? A nie jedno?
Jeszcze dwa.
Teraz ja wygrałem. Ha, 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 wygrałem teraz.
Daj do przegrał.
No wiem.
Saczkowaty koło.
Dobra. Ile mi Janusz doradza, żebym postawił stawkę?
300.
300?
Ej, ale tu jak się tu karty wykłada na ten stół?
Dobra. Kurde, nie wiem, może...
Bo ty wykładasz, a ja nie
Nie wiem.
Może ten pierwszy.
wiem jak.
Pierwszy ten przycisk z tych dwóch, trzech. No, chyba pasowałeś. Chyba dałeś pas.
Nie ma takiego bicia.
Nie wiem, o co w tej grze chodzi.
Nie wiem, ja też nie wiem o co.
Ja tej gry nie kumam w ogóle.
Ja też nie kumam, gram po prostu na odwal się gram.
Ona jest jakaś dziwna.
O, mam dwie... O kurde, nie mówię tego, bo...
Ja tak samo.
Jak mówiłeś 300, to postawię 300. Posłucham się ciebie, Janusz. Mam nadzieję, że mnie nie oszuka z paślaku jeden.
<laughs> Kurwa tak.
Ale...
300 złotych dałem. I wygrałem.
Radiowóz.
Czekaj, bo ja nie kumam w ogóle, jak te karty stawić w ogóle na ten stół zielony.
Może kliknij albo... Czekaj, ja spróbuję.
Sam nie wiem.
Ja ci powiem teraz, jak teraz będziemy grali, dobra? To ci powiem.
No dobra.
Tylko mam nadzieję, że będzie moja tura teraz.
No.
To ty, kurde, śpisz czy patrzysz na mnie, jak ja gram? Doradco jeden, Miroldzie.
Co?
Dobra, czekaj, ja patrzę. Cal może?
Zero.
A nie, cal to jest...
Ty, ja nie...
Kurde, cal to jest chyba odejście od... Dodaję tylko piątkę. Kurde. Patrz, jak on ci się bekę ze mnie, no. Wygrałem znowu.
Juhu! Dwa życia.
Kurde, nie wiem, co ja mam wciskać, ja wszystko, co by popadnie, wciskam.
Kaśki tu.
Czemu on się na mnie tak dziwnie patrzy, ten cały gościu, ten od góry?
No. To.
Kurde, kliknij może to trzecie i spróbuj tam kliknąć wstawienie kart, jeżeli tam jest jakieś przyciski inne poza tym. O, czekaj.
Nie, no nic takiego. Nie wiem. To jakieś dziwne jest.
Co się
A chuj, stawiam wszystko. Co nie mogę? A nie, nie mogę, czekaj. <laughs> 900 postawiłem.
Czekaj, czekaj.
No i szóstka. I dwójka. Co się kurwa stało?
zmogłeś?
Ej, co się stało?
Co?
Nie mam pojęcia, co się stało. No wszystko zjadło, normalnie wszystko zjadło. Aha, okej, czy to drugie to jest po prostu odpadnięcie z gry. Nie klikaj tego drugiego.
A ja wiem już, o co w tym chodzi.
Z tych trzech przycisków to drugie to jest odpadnięcie z gry. Spasowanie kart, jak to się mówi.
To jest jakieś oszustwo.
Postawię. Ile Janusz bym postawił? 1000?
1000.
1000 sztuk złota postawię.
1000 sztuk złota.
O, ja nie mogę.
1000 sztuk złota postawiłem. I wygrałem. Nie ogarniam tego w ogóle. <laughs> Nico.
Jajo.
Aha, aha.
<laughs>
Ej, co tu jest w ogóle? Dobra już.
Na chuj tam, was zagramy. Przesuń się bliżej.
Już się robi.
Milordzie, przesuń się bliżej.
Jezu Chryste.
Ta, Miroldzie.
Janus to jest mój milord.
Tak.
<laughs> Aha.
A jak w listopadzie do szkoły się idę i pani wąpę zbije. <laughs>
Co?
Janek?
Co?
I jak jest ta karta? Dziesiątka. O, to moja liczba. No i przegrałeś, bo żeś pasował się. Się ten, odpadłeś.
Nie wiem, jak ta gra w ogóle działa.
No, mówię, druga opcja z tych trzech to jest to, że się pasujesz i po prostu wywala cię z gry wtedy.
To jest dziwne to. No to ta pierwsza działa dobrze?
Tak, ta pierwsza działa dobrze, bo to stawiasz 5 złotych, po prostu 5 dolców stawiasz wtedy.
Oj, kiepsko.
O, się zmieniło tło.
Uuu.
Ja stawiam... Ile Janusz postawił?
1000.
1000? Nie, nie przesadzasz trochę czasami? Trochę?
1100.
Nie przesadzasz trochę?
1000 sztuk złota.
Nie.
Mam 50 sztuk złota.
Nie przesadzasz?
Nie.
1100, dobra, niech będzie, 1100.
Zaczekaj no, skurczybyku.
Ja pierdzielę. 1100 postawiłem. No i ostatnia karta to jest Jopek. Dupek normalnie. O kurde. I wygrałem znowu. I zarobiłem. Wygrałem całkowicie. Ma 0 złotych na koncie.
No pije, to mi tak nie przeszkadza, bo i tak ja nie mam konta.
No, na koncie wizualnym, taki tak coś w tym stylu.
Chyba na koncie oszukanym.
No chyba oszukany mi się wydaje. A ty, Janusz, to ty jesteś dupa, nie chłop.
No właśnie.
Dupa jesteś, nie chłop.
Normalnie, bo mi w ogóle nie pomagasz. Tylko dajesz 1000, 1000, 1000, 1000 normalnie.
Ja będę.
No to żegnam się z państwem. Taki durny odcinek powstał, ale może zajebisty. Nie wiem.
Dobra, 16 tysięcy łapek w górę.
60 tysięcy łapek? No dobra, niech będzie 60 tysięcy łapek, ale nie dobiją.
Na pewno tyle, nie, nie wiem.
No, to jestem gorzej.
W górę. W górę, bo już dół nie ma.
Nie ma. Pożegnaj się.
No ale
Pożegnaj się, ty specjalny gościu. Się pożegnaj.
na razie wszystkim.
No. I do zobaczenia. Elo, elo, elowina.